Cześć, z tej strony Lepa. Wybieram się na poszukiwania gier. E, Kierunek Expo. Zobaczymy, czy się poszczęści. Witam ponownie. Już się wygodnie rozsiadłem. Mam ze sobą plecak i chciałem pokazać, co dziś udało mi się upolować. Odwiedziłem, odwiedziłem dziś e, dwa targi. Po wizycie na pierwszym wyrwałem tylko kilka pozycji, na, głównie na konsole, które nie są aż dla mnie takie ważne. I miałem jechać do domu, aczkolwiek lekarz zalecił mi dużo chodzić. Więc mówię, przejdę się jeszcze kawałek i odwiedziłem drugi malutki targ, który okazał się jak dla mnie bardzo szczęśliwy. Nie wiem, od czego zacząć, może, może to Settlers dwa, to jest reedycja na, yy, czy reedycja, to nie jest wydanie big boxowe, to jest jakieś późniejsze wydanie yy, na D V D czy na, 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 pół, na płycie C D. Płytka w idealnym stanie, nie ma żadnego numeru seryjnego, aczkolwiek myślę, że nie jest y, potrzebny do odpalenia tej gierki. Tutaj mam następne. To jest tak, dodatek do e, Elder Scrolls cztery na P C ta. Oblivion w środku i dodatek, instrukcja, mapka, wszystko w świetnym stanie. Następna pozycja na P C ta, też te, jeszcze tego nie miałem w swojej kolekcji. Eee, Joint Task Force. Szczerze powiedziawszy, nie, nie znam tej pozycji, aczkolwiek no, chętnie zapoznam się. I e, jeszcze dodatek do e, Cywilizacji czwórki. Mam gdzieś całą kompletną, aczkolwiek samego tego wydania e, pojedynczego jeszcze nie posiadałem. Również instrukcja, płytka w superstanie, elegancko.
Następną rzeczą, tutaj mam zafoliowane jeszcze Transformers na P C, to jest jakaś gra quiz, ale to dla mojego y, syna, on bardzo lubi tą serię. Y, myślę, że będzie zadowolony. Jeszcze śpi w tej chwili, jak się obudzi, będzie miał niespodziankę. O. Manhunt na P S dwa. Czy kompletna instrukcja? Jest instrukcja. Płytka również. Sprawdźmy. Ślady palców tylko są, aczkolwiek nie jest porysowana. W świetnym stanie. Nie miałem jeszcze tego na P S dwa. No, najlepszy na koniec zostanie. Mm. No i tak. Wormsy na P S jeden, P S X A z instrukcją. Płytka parę posiada parę rysek, aczkolwiek one nie będą przeszkadzały w, w grze, myślę. Delikatnie pudeł-, pęknięte pudełeczko. Wormsów również nie miałem na P S jeden jeszcze. Command Conquer, wersja dwupłytowa, również na P S X A. To akurat miałem już w kolekcji, aczkolwiek jedna z płyt yy, zaginęła gdzieś. Kupiłem bez płyty. Hmm. No i jeszcze tak na P S jeden mam jeszcze dwie rzeczy, z których bardzo się cieszę. Quake dwa na P S dwa. Za rozsądne pieniądze, bo chyba było chyba około sześć euro. Więc, więc cena nie jest wysoka. Instrukcja i płytka, wszystko w eleganckim stanie. No i kolejną pozycją e, za piątaka jest zafoliowany jeszcze Lucky Luke na P S jeden. Jakoś, jakoś niespecjalnie y, lubię tą grę, aczkolwiek za pięć euro w mincie nie mogłem przejść obojętnie koło tego. I na sam koniec widziałem od początku, po pierwszym targu, starałem się w głowie, miałem obraz w głowie big boxów, big, big boxów na P C ta, to co na, na czym mi zależy najbardziej. Miałem i dobrze, że pojechałem na ten drugi targ, bo tam właśnie wyrwałem zafoliowanego w mincie Legend of Fate. Fate, Legend of Fate. Szczerze powiedziawszy, yy, słyszałem tylko o tej grze, nie grałem jeszcze i odpakowywać też nie będę. Będzie zdobiła moją półeczkę.
Więc jestem dzisiaj zadowolony, zrobiłem sporo kilometrów, jak zalecił lekarz, dużo chodzić, więc chodzę. I przy okazji poluję. A, jeszcze drobnostka. Mario skaczący, mam już takiego samego, ale był w, w atrakcyjnej cenie, więc wziąłem. Dzięki za uwagę i do następnego razu.